Witam wszystkich gorąco, cześć. Powiem, że długo, długo, bardzo długo się zastanawiałem, czy w ogóle nakręcić ten materiał, bo będzie poruszony taki dosyć nieprzyjemny wątek, może nie tyle nieprzyjemny, co niektórym osobom będzie on niewygodny ze środowiska akumulatorowego. Nie jedna osoba lub dwie dostanie rykoszetem, ale myślę, że warto to wyjaśnić, bo już narosły mity i iskrą, takim zapłonem właśnie do nakręcenia tego materiału. Była ostatnio tam taka dyskusja na grupie pasjonatów akumulatorów i prostowników Mistera Akumulatora. Właśnie, że ktoś tam polecił znowu tą ładowarkę, ktoś tam odpisał, że a Tadek to robił takie doświadczenie, u Tadka to Tadek widział szpilki 40-woltowe, coś tam, coś tam, to nie można tego polecać, tego trybu, bo chodzi głównie mierze o tryb, podtryb nielegalny, <laughs> który jest modny przy ładowaniu tą ładowarką akumulatorów 12-woltowych. Włączamy tryb 24-woltowy, ale to trzeba zrobić za pomocą szybkiej żabki. Każdy wie już, kto zainteresowane osoby, co to jest ta szybka żabka. Tutaj widzimy właśnie na tym zdjęciu jest napięcie 17 V, prąd prawie 3, no prąd 3 amperowy. Także nie jest to komfortowy parametr do ładowania, tak w skrócie powiem, do ładowania nawet najbardziej chyba na tak wysokie parametry odpornego akumulatora, jakim jest akumulator z płynnym elektrolitem, czy też jego odmiana wzmocniona akumulator EFB. No tutaj taki parametr do akumulatora AGM to już jest trupia czaszka, tak? I do czego zmierzam i dlaczego ktoś dostanie rykoszetem? Nie konsultowałem tego z Piotrkiem, ale myślę, że Piotrek jest na tyle człowiekiem wyrozumiałym, ma w sobie dużo elastyczności do właśnie takich wybryków, moich wybryków, nie, bo ja go znam, on mnie zna, że ja tego nie robię po złości i tutaj winy jego też nie widzę, winy jego od rejestratora, nie? Winę widzę tylko i wyłącznie w swojej osobie, nie? To jest taki największy błąd. Tadek jest największym błędem, niech tak będzie, tej całej zaistniałej sytuacji, która wydarzyła się, no, prawie rok temu. I dopiero teraz do tego wracam, ponieważ gdzieś w tej wspomnianej wcześniej dyskusji tam już powiedziano, że napisane zostało, że Tadek musi mieć uszkodzoną ładowarkę, że tam widział Pik 40-woltowy czy 30-woltowy, nie? Coś tam majaczy człowiek. Muszę właśnie teraz zareagować, bo jeszcze troszeczkę czasu minie, pół roku i powie ten ktoś, że Tadek ma mózg uszkodzony, tak? Albo jest tam, ma coś pod kopułą nie tego. Pod beretem ma tam jakieś braki w klepkach, nie? Także teraz to sobie wytłumaczymy, dlaczego ja nie jestem zwolennikiem tej ładowarki, bo jeżeli tych ładowarek, bo to chodzi o odmianę MWSC6B i MWSC8E, mocniejszej wersji. Dlaczego ich nie lubię? Bo mam ku temu powody, nie? Właśnie byłem świadkiem naocznym, jak ta ładowarka i ten tryb szybkiej żabki zniszczył mi rejestrator. Ktoś powie, a to słaby rejestrator, bo trzeba było zastosować jakieś zabezpieczenia. Można by było zastosować, tylko wtedy ten rejestrator by kosztował 5 razy więcej, byłby droższy, ale nie o to chodzi, bo on jest przeznaczony do akumulatorów 12-woltowych, do rejestracji parametrów ładowania, a nie tam do jakichś pików, chociaż powiem, że wcześniej udawało mi się, udawało, dobre słowo, słowo klucz, udawało się. I teraz, skoro tryb szybkiej żabki uszkodził mój rejestrator, to przenieśmy się do auta i z tą ładowarką idziemy do samochodu, otwieramy maskę, podłączamy ładowarkę do akumulatora, nie odpinając fabrycznych klem instalacji elektrycznej auta i tą metodą szybkiej żabki iskrzymy, iskrzymy na słupkach, za którymś razem zatrybiła ta szybka żabka i nic się nie stało. No tym razem na przykład nic, ale następnym razem może coś się stać. Po prostu jest pik napięciowy, jest słaby punkt instalacji auta i mamy jakiś tam dymek, czy mamy uszkodzenie bez dymku. Od razu powiem, że nie jestem jakimś tam panikarzem, bo ładowałem swoje akumulatory podłączone do instalacji auta, nie odpinając tam klem tych fabrycznych prostownikami, które dają wysokie napięcie, ale ja mam stare auta i to są moje auta. Nigdy bym nie ładował już teraz prostownikiem, wiedząc, jakie te są auta nowoczesne pod względem przepięć, delikatne, i nikomu nie polecam też właśnie tej metody, która tak jest lansowana przez niektóre osoby. Nie wiem, czy to są dystrybutorzy na grupie, nie wiem, o co tu chodzi, nie chcę nikogo posądzać.
Sam nie chcę być też posądzany, że pracuję dla jakiejś zorganizowanej grupy, która jest grupą anty-MW powerową, nie? Nie, ja jestem indywidualny człowiek i nie działam dla żadnej grupy. Nie jestem zwolennikiem tej szybkiej żabki, poza tym, że to jest bardzo niebezpieczne, jeżeli ładujemy akumulatory, no i takie iskrzenie, no ale mówię, w środowisku akumulatorowców i Piotrek nagrał film, i jeden Piotrek, i drugi Piotrek, i Tomek nagrał. Także oni to oni nagrali, a ja nagrałem, niech będzie, że jestem inny, że jestem <laughs> obcy, nie, z planety tego K-Pax, nie, z K-Paxa, że ja tam nie będę mówił, czy ja tam szczery, czy otwarty, bo to nie mi oceniać, ale ja to zrobiłem, jak zrobiłem, po swojemu, nikogo nie chcę tutaj krytykować, czy on pokazał to, czy tamto. Każdy ma swój rozum, każdy ma swój jakiś tam cel w życiu. Ja po prostu pokazuję to, co chcę pokazać, co mi ślina na język przyniesie, tak? Dobrze? Dobre porównanie? No niech będzie. No tylko właśnie szkoda, że to rykoszetem dostanie od niektórych być może rejestrator, ale mówię, to jest super sprzęt i nieraz popełniałem błędy, ale tutaj ten błąd to troszeczkę mnie kosztował, nie? Jedziemy dalej. O, i to jest właśnie takie coś, co tworzy się za pomocą tego rejestratora. Piękna rzecz. To jest właśnie wykres tamtej zabawy sprzed roku. I tutaj widzimy szpileczkę prawie 28 V. Tutaj nie było szpileczki. Już naprawdę nie pamiętam, co tu było włączane, nie? Tu coś było 3 amperowe ta wersja, ten tryb 24-woltowy. Tu wszystko mamy napięcie powyżej 15 V. To musiało być to w trybie 24 V robione. I tak było, no tam dalej pokażę, o co chodzi. Tu była szpileczka wcześniej na oscyloskopie. Widziałem te szpilki podchodzące po 40 V i tutaj różne metody, aż przyszła ta felerna minuta, sekunda i tutaj jest ona uwidoczniona. To jest wykres z 4 minut, nie? Jakby ostatnich 4 minut pracy rejestratora wtedy, bo rejestrator oczywiście został naprawiony i nie ma problemu, nie? Ale tutaj widzimy Załączało, wyłączało, ale to zaraz zobaczycie na filmie, bo zostało to uwieńczone, tylko powiem od razu, że też nie robiłem, żeby spalić, broń Boże, specjalnie, tylko chciałem tutaj wyzwolić ten, żeby to ładowało jakoś więcej, żeby to ładowało wyższymi parametrami. To jest właśnie ten materiał wideo. Włączałem tutaj różne tryby, próbowałem tej szybkiej żabki. Co tutaj teraz nic nie płynie, no to coś włączam, nie? Żeby było jakieś tam podbicie tych parametrów. Tutaj stary to akumulator, ale jary, nie? Pracował ten akumulator w dieslu, to chyba francuski La Perion. Perion. Tutaj coś też zaczęło. To jest ten moment, widać zresztą po czasie tutaj, nie? Że to jest akurat wszystko zgrane z wykresem. No i tu już tutaj coś też ładuje. Ponad 16 V, tak? To jest tak zwany mój żółty rejestrator, skórka z żółtego krokodyla. Widzimy tutaj te iskrzenia na słupku plusowym. Nie chcę tam właśnie podpowiadać, jak to się robi, bo ja nie jestem już naprawdę zwolennikiem. Później już nie wróciłem po naprawie rejestratora, nigdy już nie podłączyłem tej ładowarki. Znaczy nie, ładowarkę to podłączałem, tylko nie próbowałem tej przeklętej szybkiej żabki. No i tutaj co tutaj? Coś tam zaczęło. Coś parametry się zablokowały. Jeszcze raz spróbowałem. No i tu już coś zacząłem wąchać i się pokazał dymek. Ten czerwona poświata to jest dioda LED, także to nie jest jakiś ogień czy coś takiego, chociaż wrażenie takie można było odczuć. Także nie jest to piękny widok, ale takie jest życie, no co zrobić. Zadymiło i trudno. Trzeba ponieść tej głupoty konsekwencje. I mamy już jakby wnętrze rejestratora po tej akcji z szybką żabką. Tutaj widzimy na tej małej płytce, to jest właśnie płytka odpowiedzialna za pomiar napięcia i prądu. Uszkodził się na niej scalak o symbolu INA219, ale uszkodzeniu uległo też troszeczkę więcej elementów.
Nie będę tam już się wgłębiał, bo ja tego nie naprawiałem. Chcę powiedzieć, że ta nawet płytka czy inne elementy zawsze mają jakieś swoje granice wytrzymałości, nie? Tak samo w aucie zawsze jest jakieś wąskie gardło, pięta achillesowa. Raz się nam udało, drugi raz się nie uda, 10 razy się uda, za 12 razem się nie uda. Zresztą, co ja was będę uczył? Wiecie, na czym polega życie, na czym polega szczęście, na czym polega pech, nie? Ja miałem akurat kilkanaście, kilkadziesiąt razy szczęście, ale przyszedł pan Peszek i wszystko zniwelował. Także dziękuję za uwagę. Cześć, do następnego.